Odważna wyprawa rowerowa właśnie się rozpoczęła. Dwójka śmiałków Michał Kuźma i Patryk Świtała wyruszyła na trzytygodniową misję, wyznaczając nowy czarnomorski szlak rowerowy od źródeł Czadeczki aż na południe Europy. Trudna trasa, liczne wyzwanie i 3738 km do pokonania czekają na naszych odkrywców. Przebieg ich przygody można śledzić na stronie internetowej i mediach społecznościowych, link poniżej. Mimo otrzymanego wsparcia nadal brakuje funduszy na całość wyprawy. Dlatego zwracamy się do Was, miłośników przygód, pasjonatów rowerowych i odkrywców z apelem o pomoc. Wspierajcie naszych pionierów. Każda, nawet najmniejsza kwota pomoże im skupić się na wytyczaniu nowego szlaku. Dzięki Twojemu wsparciu wyznaczą trasę, którą następni będą podążać, stając się częścią tej historycznej wyprawy. To niepowtarzalna okazja, by stać się częścią czegoś większego, czegoś, co wykracza poza codzienność i zostawi trwały ślad na mapie rowerowej Europy.